Hej, cześć, widzowie, nazywam się X, ta, to ja. Zaczynamy w tym odcinku botanię. No ta, botania jest w tym miejscu i by się przydało to bardzo ładnie to zrobić. Pod tym względem jak pedestal, w tym przypadku jak tutaj mamy. A to właśnie przemyślę bardzo prosto i naprawdę ja chcę tą botanię jak najszybciej skończyć, żeby do niej już nie wracać. Takim już moim takim pure pomysłem, żeby już to całkowicie odrzucić, bo naprawdę nienawidzę do tego moda, jak sam skurwysyn, jest tak bez sensu. Na początek by się przydał nasz oczywiście pedestal, no to na pewno działało, na milion procent. To, to w ogóle nie działa, to się w ogóle nie da podłączyć pod to. Ale to jest, no już się irytuję, już jestem zirytowany leciutko, nie powiem, że nie. A ten moment przydałoby się nabić właśnie ten Pure Daisy, który pozwoli nam bardzo fajne rzeczy porobić. Wiemy, ładnie szybko się biło. I teraz jeszcze to. My to możemy chyba jeszcze w ogóle przyspieszyć i powinno być dokładnie, to będzie po prostu giga szybciej, więc... Czyli co? Byśmy zrobili to na przykład w, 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 w ten sposób, czytujemy sobie o Endoflame'a, nie item, tylko tuszek, który wchłania lawę. I to dla mnie jest, myślę, jeszcze lepsza rzecz, no. Dobra, nieważne to. Teraz by się przydało do ogarnięcia Created Rune, coś tam. I w tym momencie by się przydało być dużo ilości many. Albo po prostu być po prostu basicową tą runę. W tym przypadku, no myślę, że typowo po prostu Endoflame, ale to może Endoflame. No, co mam z tym Endoflame'em? Chodzi mi głównie o inny kwiat. Thermality, nie, mam już to. No jest Thermality, no i to jest to. To jest ten cały kwiat, który jest zajebiście O P. No, po prostu, no mam dużo lawy, będę po prostu place'ował lawę obok tego kwiatka i będzie przy nią wchłaniał. Tyle w temacie. Cztery. I możemy je wreszcie zrobić. Zrobiłem trochę runek, ale można zauważyć. Bawiłem się bardziej tym. Zrobiłem więcej Endoflame'ów oraz robiłem Mana Splitter. Ten Mana Splitter działa bardzo prosto. Ten wysyła wszystko do Mana Splittera. On rozdziela na cztery różne pule i w tym momencie mamy czterokrotnie większą ilość z jednego po prostu. I tak widać, że on w ogóle nawet nie tego, on w ogóle się ten się nazywa, on się, on w ogóle nie, nie wyrabia. Ale pod tym względem mamy ten butyl i on w tym momencie powinien powolutku dalej nie wyrabia. O, teraz tak, by się przydało zrobić ten cały altar, cztery lapisy i living rock, który jest w magazynie, kolejny. To tu zrobiłem w bardzo prosty sposób, czyli co? Destruktywy i nadal mamy placery. Myślałem, żeby dać coś tutaj constructive, ale to myślę, że później. Bardzo to prosto działa. Tu mamy nasz external storage, tu mamy w środku mamy skrzyneczkę, gdzie mamy living rock i to, też nasz multisystemic. Tu sobie do środka dajemy lodzi, nie wiem, możemy mieć o te. To jest lodzi, lodzi trafiają do skrzynki, damy filtr, malutki i on to mamy filterek, daje nam lodzi, stone i w tym momencie to idzie na dół i się bardzo ładnie przerabia. I w tym momencie o, Tylko to zmienia w tym momencie, o, widzicie? To, to, to się zmienia na inny kolor, mamy Living Stone i niższy. D, do Destructive'a dajemy Living Rock, Living Wood, dajemy mod Whitelist i w tym momencie jest easy. Tu zrobić w sumie, no. Nie będzie w tym miejscu. I teraz to. I w tym momencie byśmy potrzebowali sobie zrobić Terra Steel, czyli tak, Botania, Terra Steel, czyli to, czyli to, czyli potrzebujemy my, tak, pizdu many potrzebujemy, no to dużo many potrzebujemy, bo ja pierdolę. Bardzo dużo many. Więc co, my się zaraz widzimy i będziemy to ogarniać. No dobra, no to tutaj to sobie zrobiłem na początek, to mamy dwa spreadery, dają nam, nam tu, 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 tu się nam mana, ej, ej, do roboty, do roboty. Powiem tak, jestem dzisiaj zadowolony pod tym względem, bo ogarnąłem sobie takie coś. Giga prosta rzecz, każdy nasz Rose Arcane yy, zbiera przez mnie z expa. Mam sto jest pierwszy level i patrzcie, tyle. Dosłownie chwileczkę mamy, ale patrzcie, mamy many już. No i już powolutku się fajnie zbiera, to już fajnie. Mana stone, teraz trzy ławcze. Nie wiem, godzinę kurwa, idę, idę coś sobie zjeść. <clears throat> No, odłem. Hmm, no. Zrobiłem takie coś. W skrócie, no użyłem to C D expa. Ogarnąłem sobie, że udzielamy nasz, naszego tanka, o, który przekierowuje prąd na dół do tanka kolejnego i który potem on przekierowuje dalej do expa. Jak widać, normalnie się ładnie uzupełnia po polsku. O, patrzcie, tu dużo kurwia, pa. Połowa jest. No, chyba to w ogóle wszyscy do tego walą? Dobra, działa. No nareszcie będzie ostatnia dziadostwo, patrzcie. Będzie, będzie, będzie. A. Elegancko, pa. Uuu, o. O, i klasa. Pierwszy jest, <laughs> mamy pierwszy. I kończymy w tym momencie. Mamy w tym momencie ostatni, czwarty Terra Steel. Jest, nareszcie. Ojejuniu, ojejuniu. Teraz tak, na pewno będę chciał się tego pozbyć. I zrobiona Terra Steel. Mamy w tym momencie elegancką Terra Steelkę obok many, bo nie, tu jest mana, tu mana, mniejsza w to. Ja zadowolony, bo w tym momencie mamy Terra Steel. Naprawdę teraz mamy już rebelkę. Mamy ogarniętą botanię. Proszę, mana Steel. A, gówno sam. I w tym momencie musimy sobie wykraftować wreszcie Opening the Portal. Portal trzeba elegancki, który będzie miał pod sobą oczywiście poty. Potem potrzebujemy dwa Nature Pylony, Eleven Gateway Core, trzy razy Glimmering Living Woody oraz Living Wood zwykły. Banalnie. Botania się strasznie buduje. No, sami widzicie. Coś się dzieje nie tak. A, wiem czemu coś się tak dzieje. Wiem czemu. No, yy, przez to, że mam odpalone shadery. No, ty, bez i to. Wspomniałem, że... A, nie, ważne, dalej nie działa. Ale przynajmniej te modele trzy D. Ale w F pięć już nie działa w ogóle. A, Wandem! Działa! No dobra, git. Wreszcie. Teraz co? E, żeby nie zgasło. Działa.
Dawaj. Ty, oddaj. No eee, nie oddało. Oddaj moją Terra Steel. Ty kurwo. Zobacz, rzucam ci. Ty potrzebujesz... Nie Terra Steel, co ja wrzuciłem do nich? Nie Terra Steel, co potrzebują? Dają, dają. Oddaję, oddaję. trzydzieści. Mało, kuźwa. Ogarnięte. Dalszym etapem <coughs> będzie na pewno bawienie się tym Gaia Spiritem. W tym przypadku będzie to najsensowniejsze. Myślę, że tak. Bo to jest giga proste do zrobienia, tylko byśmy potrzebowali głównie i wyłącznie Alf Steel. Alf Steel się robi tylko i wyłącznie w Mana Infuserze, czyli jednym słowem potrzebujemy po prostu Dusta. On jest zrobiony z Mana Infusera, czy to jest Rune of Winter, Rune of coś tam, la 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 la, et cetera, et cetera, a to się mówi. Ale my w tym momencie robimy teraz botania, bierzemy stack wooda na pewno i stack tego trzeba konwertować. Albo tak to się nie robi, prawdopodobnie zmarnowałem stack cobblestone'a. Fuck. Bo ten Living Wood, no mogę go chyba konwertować, czy jak to specjalnie. Nie no, patrz, aha, czyli to jest to? A, a nie ma stone'a jednak, tylko to jest ten wood. No, a tu jest. Tak. Tak. No trzeba będzie paręnaście porobić. W ten sposób oraz tak. Pach, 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 pach. Złote i jakiegoś bloczku, który nie kojarzę. Nie będzie jakiś, nie wiem, jakiś dziwny bloczek, tylko nie wiem, jak to wygląda. <laughs> Mogę, muszę po prostu jeden zrobić, nie więcej, po prostu muszę bić jeden. I to, żeby to ogarnąć, to się w ogóle zmienia. To nie jest to? Dreamlook? To jest to! Ty, Shimmer Rock. Jak to się robi? Living Wood i Bifrost Block. Teraz tak, potrzebujemy tak. Rune of Spring. Proste. No, daj, potrzebuję dużo śruru. Dobra. To dajcie mi naprawdę, no. Wiecie, jak to się robi, widzicie dobrze. Muszę to zrobić i dzisiaj pokoimy daję. Ty, a jak craftuję tą runę, to mi się te runy przywracają, ale to jest fajne. W sumie, no. Ciekawa rzecz. Potrzebuję jeszcze to fire do ogarnięcia. Raz, raz, dwa i trzy. Czemu to nie działa? Pomyliłem bloki, czy nie? No nie jest niemożliwe. Co tu potrzebne jeszcze jest? To zniknie za chwilę właśnie. Tam, dla mnie to tam jeden chuj, tak nie mam, tak mana mi się nie, nie pobiera. Kurde, no nie wiem. Botania, no to taki giga głupi mod, nie wiem, ja go strasznie nie lubię, ten, ten mod, on jest taki toporny strasznie. On nie jest przyjemny w żadnym stopniu, bo tu czasem ci starczy, czasem nie, czasem ci znikną itemy, czasem nie. Strasznie jest upierdliwy, naprawdę. Ani to nie działa Sparki, nic nie działa tu dobrze, no kurwa, no to jak mam to zrobić? Manę mam w chuj, no to w ogóle tego przesłać, no ja pierdolę. Mana pump. No i chuj z tym mana pumpem, no i co z nim zrobisz? No i co, zesrać tym mana pumpem. Tu masz to, tu masz to, no i co?
Nawet się nie łączy to to gówno jebane. A spierdalaj. Ale ty mod mnie wkurwia. Nareszcie działa. Jezu. O co chodziło? Musiałem wykraftować specjalny item, który się nazywa Dominant. Dom, e, Spark Dominant. Nie wiem, po chuj miałem to wykraftować. Szczerze nawet nie patrzyłem. Musiałem też zobaczyć, kurwa, po co, o co tu chodzi. I się udało, działa wreszcie. I wysyła. I dwa, i trzy. No dawaj, kurwa, tą pięć, ten, ten piękny pomarańczowy tor. Dawaj, dawaj. Witam cię. Dzień dobry. Mi wystarczy w stu procentach. Raz, dwa, trzy, cztery. Jezu, nareszcie. Oj, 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 oj. Mamy cztery. I teraz tak, to Dead Spirita, tak naprawdę, to trzeba byłoby tu przyzwać Nite Active Beacon i kurde, zrobiłem no już tą tą platformę od razu, więc w sumie od razu możemy ją wykorzystać na to, żeby pokonać naszego osiora. Gaia Pylons, ok, ok, ok. Dual Gate, ok, to może być w tym miejscu, ok, dobra. Kurwa, powinienem, powinienem to przeżyć, to szczerze powiedziawszy, jak mamy się już nie bić, ale ten modium, to jest jeden z ładniejszych w ogóle setów w gierce. Tam ogarnięte, ogarnięte, tam obronę mam chyba, nie, no shield w ogóle, nie mam w ogóle shielda, mniejsza w to, dobra. Nie ma co, to, to przywołuję, nie ma co. Dobra, mamy bossika. Ale muzia. Ej! Mam go. A właśnie. Ale muza, ale muza. Aha. A, nie ty może. Tak mi tu mitera nawala? Ja. O, transformuje się chyba, transformuje się. Aha, ale zrespiłeś? No dziw, jest. Potężna walka z bossem. Bosi, bosik. O, budzi się, budzi się. To czemu tak wygląda ten, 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 ten guardian cały? Tak brzydki jest strasznie. To w ogóle... Żeby mi to w ogóle, nie wiem, zliczyło może. Już. Nie będę w ogóle bić. Ja nie mogę, no dawaj. Pół H P, może już... No chodź. No. No. Gdzie on jest? No i zdech. Juhu, udało się! Po bosiku. I osiem dostałem. Teraz to już nie muszę tu więcej razy bić. To jest smutne. Trudno się mówi, dobra. Mm, <laughs> ogarnęliśmy. No i co w sumie? To tyle. No. Skończyliśmy całą botanię w tym momencie. Dokładnie, no. Kolejne można sobie craftować. I tutaj potem jest potrzebna Gaia Spear. Co?
Yy, tym akcentem yy, zrobimy sobie jeszcze jedną rzecz. <laughs> No tak, no trzeba zrobić też te te yy, wiosła. Raz, dwa, trzy, cztery. Robić, bo i mamy to questa, dobrze pamiętam. Bo quest też za to jest. A ja. I to jest. O. I głównie piątka. I w tym momencie możemy teraz sobie wykraftować Gaia Spirit, Seedy i one będą nam potrzebne do zrobienia na przykład różnych rzeczy. Pod tym względem jak na przykład, nie wiem, jak na przykład, nie wiem. Kurwa, w sumie gówno tu jest do, do craftowania, to nic nie ma. No. Trudno, no dobra, mamy już ten. Przynajmniej sobie zrobiłem do questa. Parę trochę tych, tych, tych Gaia Pointów. No to co widzowie, w tym momencie to będzie chyba na tyle. Zrobię całą botanię w tym odcinku. W następnym odcinku zajmiemy się, myślę, Project E, więc no. Ja się nazywam Steve i widzimy się w następnym odcinku. Cześć.